Hej, cześć, dzień dobry. Nazywam się Adam Matlak i witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku naszej chemicznej serii. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o kwasie octowym. Zapraszam. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest kwas octowy. Kwas octowy o nazwie systematycznej kwas etanowy. Wywodzi się to od tego, że mamy taki węglowodór alifatyczny, czyli węglowodór łańcuchowy o takiej cząsteczce, który składa się z dwóch atomów węgla i sześciu atomów wodoru, czyli C dwa H sześć. Jest to etan. Kwas, który powstaje z niego jakby, czyli jego pochodna, czyli grupa pochodnych, gdzie mamy dołączoną grupę C O H, nazywamy kwasami karboksylowymi i w tym przypadku kwas octowy, inaczej kwas etanowy, właśnie jest reprezentantem kwasów karboksylowych. Co musimy zwrócić przy kwasach karboksylowych na uwagę? Jeżeli popatrzymy na jego wzór, to jest to C H trzy C O O H. C O O H symbolizuje nam i wskazuje nam na to, że jest to związek z grupy, z rodziny kwasów karboksylowych. Co więcej, tutaj wskazówka dla uczniów z liceów, posiada on węgiel karbonylowy, czyli jest on związkiem karbonylowym. Co więcej, jak możemy go otrzymać? Otrzymać go możemy na przykład w reakcji fermentacji octowej. W tej reakcji pod wpływem tlenu i enzymów alkohol etylowy, inaczej etanol, przechodzi przemianę do kwasu karboksylowego, czyli kwasu etanowego, inaczej kwasu octowego oraz do wody. Co więcej, kwas octowy znamy od tej strony, że jest to ocet spożywczy. Jego wodny roztwór dziesięć procent lub mniej to ocet spożywczy, który możemy kupić w sklepie. Czyli tutaj mamy już jedną jego właściwość, że, czy raczej zastosowanie, że stosujemy go właśnie w przemyśle spożywczym. Co więcej, wykorzystywany on jest do e, tworzenia e, sztucznego jedwabiu, czy na przykład do e, produkcji niektórych leków. Oczywiście on jest wykorzystywany także w przemyśle chemicznym. Co więcej musimy o kwasie octowym wiedzieć. Kwas octowy o stężeniu dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent to tak zwany kwas octowy lodowaty. Dlaczego? Ponieważ w temperaturze szesnastu stopni mogą wytrącić się w takim roztworze, gdzie tej wody praktycznie już nie ma, kryształki. Nie będą to kryształki lodu oczywiście, ale będą one nam bardzo intensywnie przypominały właśnie kryształki lodu, a będą to po prostu kryształki kwasu octowego. Więc kwas octowy właśnie od niego, czyli lodowatego, właśnie ta nazwa pochodzi, ponieważ te kryształki się w nim jakby tworzą, wytrąca nam się on jakby w postaci kryształów. Co więcej o kwasie octowym. Ulega on reakcji spalaniu całkowitego i niecałkowitego. Zapis przedstawiam teraz.
Najważniejsza cecha, o której jeszcze nie wspomniałem, ale myślę, że dobrze o niej wiesz, to kwas octowy stężony jest żrący, a ponadto ma swój intensywny, bardzo intensywny zapach. Nie będę go otwierał tutaj, nie będę go nawet otwierał, bo tutaj mam butelkę tego kwasu, ale nie będę go otwierał ani tutaj, ani pod dygestorium, ponieważ ten smród jest tak intensywny, że mimo to, że pod dygestorium go otworzę, to i tak będę go czuć. <laughs> Myślę, że tym akcentem humorystycznym będę mógł zakończyć dzisiejszy materiał. Szybciutko i króciutko na temat Wam opowiedziałem o kwasie octowym, o tym, yy, czym są kwasy karboksylowe, porozmawiamy sobie w przyszłości. Co na dzisiaj, żebyś pamiętał, to, że jest to kwas karboksylowy, inaczej kwas etanowy, inaczej kwas octowy. Kwas octowy lodowaty to taki, gdzie tej wody praktycznie nie ma w jego roztworze wodnym. Co więcej, powstaje on między innymi w procesie fermentacji octowej przy udziale, przy udziale enzymów oraz tlenu. Dziękuję Ci za oglądanie dzisiejszego materiału. Do zobaczenia za tydzień. Ciao!